Niegroźne wpadki, czy też może pierwsze pęknięcia? Milan przegrywa pojedynek z Torino. Wściekłe na sędziego Lazio ulega na własnym boisku Salernitanie. Nicolo Fagioli w stylu Alessandro Del Piero. Juventus minimalnie pokonuje Lecce po kolejnym dobrym występie młodych graczy. A skoro o młodych graczach mowa, Nikola Zalewski wybrany przez internautów najlepszym młodym piłkarzem w Europie. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi, poniedziałek trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzień dobry, buon lunedì. Amici sportivi, jeżeli włoskie kluby obchodzą Halloween, to zdaje się, że Milan zafundował upiorny wieczór swoim kibicom o jeden wieczór czy o jeden dzień za wcześnie. Omawiamy dwunastą kolejkę Serie A, choć ta dzisiaj oczywiście zostanie dopełniona przez pojedynki Hellasu Verona z Romą oraz Monzy z Bolonią, ale my już możemy zajrzeć na łamy włoskich dzienników sportowych. Ja niezmiennie dziękuję za każdą subskryp- subskrypcję tego kanału, za każdą łapę w górę, którą pozostawicie pod tym filmem, za każdy komentarz, zapraszam do dyskusji, to również bardzo nam pomaga. Dziękuję też za każdą wirtualną kawę, którą być może zechcecie postawić nam jako redakcji. Jak to zrobić? W opisie tego filmu znajdziecie wszystkie szczegóły. Dziękuję serdecznie za wsparcie w imieniu wszystkich chłopaków z naszej paczki. Słuchajcie, no to co? Chyba czas zacząć ten tydzień, chyba czas zacząć ten przegląd prasy. Zaczynamy oczywiście od Primo Piano, czyli przeglądu okładek dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych. Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Dzisiaj Tuttosport i Gazzetta dello Sport tak jakby umówiły się na tytuł swojego wydania. Diavolo che toro, do diabła co za toro, albo dosłownie do diabła co za byk, czyli o sukcesie ekipy Granata nad Milanem, o którym oczywiście porozmawiamy. Porażka Milanu oznacza, że scappa Napoli, jak głosi okładka Corriere dello Sport, czyli Napoli ucieka. To już sześć punktów przewagi Azzurrich nad obecnym mistrzem Włoch. Dziennik Il Romanista krzyczy z okładki: wszystko albo nic. Ten tydzień da istotne odpowiedzi Romie. Czy dzisiaj pokona Hellas Verona i awansuje do, to, do top cztery, czy w tygodniu pokona Łudogorec w walce o Ligę Europy? Poza tematami boiskowymi istotna wiadomość dla Polski. Nikola Zalewski triumfatorem plebiscytu Golden Boy Web, o czym z okładek informują nas dzisiaj Tuttosport oraz dziennik Il Romanista. Ja przypominam, moi drodzy, że wszystkie pineski, czyli wszystkie tematy, które trafiły na okładki włoskich dzienników sportowych, omawiamy w zakładce Społeczność. Tam ląduje ten przegląd o siódmej trzydzieści, więc możecie zajrzeć i sprawdzić, cóż było najistotniejsze z perspektywy włoskich dziennikarzy.
A my zaczynamy przegląd tego, co wydarzyło się na boiskach Serie A, a w zasadzie jak oceniają to dziennikarze. Zaczynamy od Napoli. Kibice Napoli chyba nie mają powodów na razie do zmartwienia. Oni mogą rozsiąść się wygodnie w kanapach i słuchać pochwał, bo tylko te na razie można spotkać we włoskiej prasie sportowej. Zaczynamy od okładki Corriere dello Sport. Wczorajsze wydanie dla regionu Campania. Napoli zdecydowanie wygrywa Sassuolo. Do tego w dniu, w którym swoje sześćdziesiąte drugie urodziny obchodziłby Diego Armando Maradona, więc ten pojedynek był tym więcej, tym bardziej istotny dla stolicy Kampanii i Neapolitańczyków. No i proszę, Dio Osimhen, takie hasło trafia na okładkę rzymskiego dziennika, aczkolwiek dedykowanego regionu, którego stolicą jest Neapol. No właśnie, Wiktor Osimhen z fantastycznym hat-trickiem w hołdzie Diego Maradonie. Il Napoli asfalta il Sassuolo, czytamy. Napoli rozjeżdża Sassuolo, Azzurri wygrywają aż cztery do zera, więc możemy, mogliśmy i słusznie spodziewać się peanów ku czci Napoli w tymże wydaniu Corriere dello Sport, które wspólnie w tym momencie otwórzmy i zobaczmy, jak wita nas pierwsza rozkładówka. A tam Napoli un sabato da Dios, czyli sobota w stylu bogów. Oczywiście nawiązujące stylem to Dios do Maradony. Neapolitańczykom wystarcza sto osiemdziesiąt dziewięć sekund, by przebić się przez defensywę Sassuolo i napocząć zespół Neroverdich. Czytamy w artykule pana Antonio Giordano. To już trzynaste zwycięstwo zespołu ze stolicy Kampanii z rzędu. To był prawdziwy show Azzurrich. Kvaratskhelia z dwiema asystami i golem. Osimhen z hat-trickiem. Nigeryjczyk nazwany wczoraj przez pana Antonio Alessandro Barbano panem Elastico Magico. Gdyby chcieć poczytać peany na czyjąkolwiek cześć we włoskiej prasie, trzeba ostatnio kupować Corriere dello Sport, najlepiej właśnie w wydaniu dla regionu Campania. Spójrzmy na statystyki. Ponad sześćdziesiąt siedem procent posiadania piłki, ponad dwa razy więcej podań niż Sassuolo. Dokładność na poziomie dziewięćdziesiąt dwa procent. To wręcz przytłaczające statystyki. I ja pytam, jeżeli Scudetto nie po takim sezonie, no to kiedy? No to kiedy, drodzy amici sportivi? Co prawda to pierwsza runda, co prawda przerwa na Mistrzostwa Świata wciąż przed nami i wielka niewiadoma, w jakiej formie wrócą wszystkie zespoły, no ale gdyby Napoli było cały czas w takim gazie, to ja nie widzę innej możliwości. Oni muszą zdobyć tytuł mistrzowski w tym sezonie. Naprzeciw wszystkim przewidywaniom przedsezonowym, można by było powiedzieć. My sięgnijmy do rubryki Le Pagelle, jak ocenieni zostali gracze, w tym Piotr Zieliński. Zacznijmy od Il Migliore, czyli osiem i pół dla Wiktora Osimhena, co chyba nie dziwi. Il Peggiore, tym razem Maxime Lopez, gracz Sassuolo, tylko cztery i pół dla tego zawodnika. W Napoli z ósemką Kvaratskhelia, siódemka dla Mereta, Kima i Mario Ruiego, sześć i pół dla Ndombele, Lobotki oraz Lozano. Pozostali z szóstkami, w tym właśnie Piotr Zieliński, który, umówmy się, nie rozegrał najlepszego meczu, zwłaszcza w porównaniu z kolegami. Pan Antonio Giordano z Corriere pisze, być może miał już w głowie mecz z Liverpoolem. Był po prostu zwyczajny, a nie do tego nas przyzwyczaił. Gazzetta dello Sport przyznaje Polakowi tak zwany il voto più basso, czyli najniższą notę, bo wśród Neapolitańczyków nie wybiera Il Peggiore, tam Zieliński otrzymuje również szóstkę. No cóż, po zwycięstwie Napoli Azzurri spokojnie i z komfortem czekali na wyniki rywali, do których oczywiście nawiążemy już w tygodniu. Bitwa o pierwsze miejsce w grupie Ligi Mistrzów właśnie z Liverpoolem na Anfield. No to co, trzymamy kciuki i gratulujemy kolejnego przekonującego występu i zwycięstwa. Następnie grał Juventus. Juventus po odpadnięciu z Ligi Mistrzów poleciał do dalekiego od Turynu, oddalonego o tysiąc dwieście kilometrów Lecce na południe, by tam zmierzyć się z Beniaminkiem. No ale umówmy się, Juventus od Beniaminka już raz w tym sezonie oberwał. Monza pokonała Bianconerich, w związku z tym Lecce mogło mieć nadzieję, choć uważało, że Juventus przyjedzie do ich miasta podrażniony, rozdrażniony, podenerwowany, poirytowany tym, że musi pożegnać się z jednym z głównych, czy z pierwszym z kilku głównych celów w tym sezonie. Juventus długo męczył się z Lecce, Juventus nie potrafił znaleźć sposobu, antidotum na przeszkadzających Giallorossich, ale w końcu Nicolo Fagioli, który wszedł z ławki rezerwowych, dał o sobie znać w stylu Alessandro Del Piero. Jak to podsumowuje Gazzetta dello Sport? Perle e baby, la Juve riparte, perełki i dzieciaki. Juventus wraca do zwycięstw. Przez długi czas utrzymywał się bezbramkowy remis, dopóki na boisku nie pojawił się Iling Junior i nie podał do Nicolo Fagiolego, który również pierwszą połowę przesiedział na ławie. No i co? dwudziestojednolatek przyjął piłkę i kapitalnym strzałem, podkręconym strzałem w stylu Alessandro Del Piero posłał ją do bramki Wladimiro Falcone. Perełki i dzieciaki, stąd ten właśnie tytuł. Fagioli strzelił gola w stylu Alexa. No, mogły odżyć pewne wspomnienia w głowach i sercach fanów Bianconerich. Drużyna trenera Baroniego, jak czytamy, nie stanowiła zagrożenia dla Juve, może poza końcówką i poza strzałem w słupek, ale to nie było aż tak groźne, za to skutecznie przeszkadzała. Przeszkadzała w zapędach Juventusu. To kolejny mecz, w którym decydujący okazują się młodzi gracze Allegriego, choć w pierwszym składzie wystąpili głównie z konieczności. Na ławce rezerwowych Turyńczyków w związku z plagą kontuzji siedziało zaledwie ośmiu zawodników, w tym dwóch bramkarzy, więc sześciu graczy z pola. Co ciekawe, Weston McKennie, który wybiegł w podstawie, wystąpił w pierwszej jedenastce, mimo tego, że w tygodniu zmagał się z przeziębieniem. Nawet mimo tego Fagioli musiał, nawet w obliczu kiepskiej dyspozycji Amerykanina, odsiedzieć swoje na ławce, ale jednak wykorzystał swoją szansę i choć zwycięstwo było skromne, to oczywiście warte trzech punktów i odniesione dzięki energii, woli walki i te, takiemu animuszowi młodych piłkarzy. Zerknijmy do rubryki Le Pagelle. Fabio Licari, redaktorem, który rozdaje noty obu zespołom. Kto najlepszy? No Nicolo Fagioli, choć Corriere dello Sport uważa, że Iling Junior był tym il migliore. Fagioli w gazecie siódemka, Iling Junior w Corriere siódemka, a od gazety sześć i pół. Najsłabszym wspomniany już przed chwilą Weston McKennie tylko z piątką. No to zobaczmy, jakie inne noty. Zanim to, może przeczytajmy opis przy logotypie Juventusu. Juventus nie najlepszy w fazie ofensywnej, ale z Fagiolim, Mirettim, Sule i Ilingiem przynajmniej jest szybki i ma przebłyski piłkarskiego geniuszu. Droga została wyznaczona, teraz trzeba tylko nią podążać. Właśnie w tym komentarzu pod adresem turyńskiej ekipy pisze w ten sposób pan Fabio Licari. Poza siódemką dla Fagiolego no nie znajdziemy już ani jednej takiej noty. sześć i pół otrzymują Aleksandro, Sule, Danilo, Miretti oraz wspomniany Iling Junior. Pozostali z szóstkami, w tym Arkadiusz Milik. Bez noty, co ciekawe, Wojciech Szczęsny. S V, Senza Voto przy nazwisku polskiego bramkarza. Dlaczego? Ano, bo był bezrobotny, a strzału Hjulmanda, który trafił w słupek, po prostu nie sięgnął. No i pytanie, drodzy amici sportivi, czy ten mecz sprawi, że Massimiliano Allegri zmieni podejście do młodych graczy? O to pytam w rubryce Domanda del Giorno i za chwilę sięgam do wyników na tu i teraz. Natomiast z perspektywy tego, co mówi Allegri, on oczywiście chwali młodych, ale co w praktyce pokazuje, że występują głównie wtedy, kiedy nie ma innego wyjścia, tak jak w tym spotkaniu. Co powiedział Paweł Nedved przed pierwszym gwizdkiem w meczu z Lecce, że filozofią Juventusu jest traktować młodych jako alternatywę, a nie jako rozwiązanie podstawowe, jako filar zespołu. To trochę mówi o strategii turyńskiego klubu. Natomiast pytanie brzmi, czy wierzycie, drodzy amici sportivi, że Massimiliano Allegri zacznie stawiać na młodych piłkarzy nie tylko w obliczu kontuzji w drużynie? osiemdziesiąt siedem procent z Was twierdzi, że nie. trzynaście procent na opcję tak, a ja sięgam do komentarzy. Mateusz Marć, którego serdecznie pozdrawiam, nasz stały widz, pisze: jakoś mniej wymagam od tej drużyny, kiedy wychodzi Gatti, Miretti i jeszcze kilku młodych, oni po prostu mogą, a nie muszą. Okoń z kolei dodaje, teraz Allegri nie ma wyjścia. Skończy się leczenie, to zaraz De Sciglio, McKennie i cała brygada wróci cieszyć w cudzysłowie nasze oko. No i Andrzej, Andrzej Eł, który dodaje, czy ma Allegri jakieś wyjście? Raczej nie, tym bardziej, że ta młodzież coś tam gra. Czy zarząd Juve nie widzi tego, że coś tu nie gra z przygotowaniem fizycznym w drużynie? Same kontuzje mięśniowe. No właśnie, drogi Andrzeju, pomogłeś mi wprowadzić kolejny, ostatni w rozdziale o Juventusie temat, to znaczy właśnie kontuzje. No a co? Nieciekawe, niewesołe informacje w dzisiejszym wydaniu Gazety dello Sport, bo jeżeli o kontuzjach mowa, to Infermeria piena, jak pisze pan Marco Guidi, czyli cóż, J Medical pełne, wypełnione, miejsc już brak, McKennie i Link z nowymi urazami, Vlahović jeszcze nie wyleczony, no ale proszę zwrócić uwagę, szanowni państwo, o kim mowa w, na dwóch trzecich tego wycinka. Paul Pogba, krak mondiale. No a co się dzieje z Paulem Pogbą? Okazuje się, że Francuz doznał nowego urazu, tym razem mięśniowe, mięśniowego. Paul Pogba po tym jak wrócił do treningów drużynowych doznał kontuzji mięśnia uda i przez najbliższe kilkanaście dni będzie musiał Pauzować, co stawia pod większym znakiem zapytania jego występ na Mistrzostwach Świata w Katarze. Być może wróci do gry dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, przynajmniej w Juventusie. Światłem w tym długim, ciemnym tunelu jest prawdopodobny, trzymajmy kciuki, powrót Federico Chiesy na mecz z Veroną lub Lazio, czyli jeszcze w tej rundzie. No trup, powiedzielibyśmy, ściele się gęsto, przynajmniej jeśli chodzi o, o kontuzję. Życzymy zdrowia wszystkim zawodnikom Juventusu, no bo jest jeszcze Di Maria, który jest kontuzjowany, nie wymieniając już nawet kolejnych, którzy grać z tego samego powodu nie mogą. No dobrze, zostawiamy Juventus. Juventus wygrywa skromnie następny mecz z kim? Z Interem, derby Włoch. A skoro o Interze mowa, zobaczmy, jak tam radzą sobie Nerazzurri. Mecz z Sampdorią mógł być łatwy, a mógł być meczem pułapką, ale Nerazzurri pokazali klasę na Stadio Giuseppe Meazza w Mediolanie, pokonali Sampdorię trzy do zera po show, jak pisała, pisała wczoraj Gazzetta dello Sport, i po pięknej grze indywidualności, ale też Interu jako drużyny. Otwórzmy wczorajsze wydanie gazety, a tam hasło E tornata la bella Inter. Piękny Inter powrócił. Nic więc z tych rzeczy, jeśli chodzi o ryzyko, to zwycięstwo było pewne. Komplet punktów dla Mediolańczyków, bramki De Fraja, Barelli i Correi, spektakl na Giuseppe Meazza. To już czwarte zwycięstwo Nerazzurrich z rzędu. Nicolo Barella zdobył szóstą bramkę w sezonie, z czego trzecią z rzędu w lidze. Bardzo dobrze spisywała się druga linia z Çalhanoğlu i Mkhitaryanem. W drugiej połowie na murawie pojawił się też Romelu Lukaku, o którym dzisiaj Gazzetta dello Sport pisze, iż jest już szykowany przez Inzaghiego na właśnie derby Włoch, czyli na niedzielne starcie z Juventusem w Turynie. W ogóle czeka nas weekend wielkich pojedynków, bo przecież Lazio mierzy się z Atalantą, derby Rzymu. Nie, Lazio mierzy się z Rzymem, Napoli mierzy się z, z Romą, Napoli oczywiście mierzy się z Atalantą, derby Rzymu, no i oczywiście derby Włoch, czyli Juventus kontra Inter. W tymże meczu Lukaku ma wystąpić w podstawie. Na razie wciąż zbierał tak zwane minutaggio, jak pisze Gazzetta dello Sport, czyli minuty gry w nogach. Inter może cieszyć się z kolejnego zwycięstwa. Zaczyna, czy już zaczął w zasadzie, bo to kolejne zwycięstwo, odrabiać straty punktowe. Kto wie, jak to się jeszcze skończy, czy zdoła dogonić Napoli in Atalantę, czołówkę. My zobaczmy, jakie noty przydzielono w rubryce Le Pagelle Nerazzurrim, a tam działa tym razem pan Davide Stoppini. Çalhanoğlu chwalony za świetną superformę, już w nagłówku tej rubryki o tym mowa. Inter na siódemkę, Sampdoria na piątkę, ale znowu przegrana. Nie ma najgorszego w Interze, jest tylko Il Voto più basso dla Denzela Dumfriesa, jest to szóstka. Najlepszy Barella z siedem i pół, siódemka dla De Vrija, Bastoniego, świetne podanie do Barelli w sytuacji bramkowej, ale też solidny występ w defensywie. Siódemka również dla Çalhanoğlu, dla Correi, sześć i pół dla całej reszty, poza Lukaku i Lautaro. Oni z szóstkami, podobnie jak Denzel Dumfries. W Sampdorii głównie piątki i szóstki, piątki między innymi dla Bartosza Bereszyńskiego, który musiał męczyć się z trójką graczy Nerazzurrich, czyli z Bastonim, Di Marco i Mkhitaryanem. Czytamy przy jego nazwisku. Kiedy grasz w ich strefie, nigdy nie wiesz co i kiedy złapiesz. Tak pisze pan Davide Stoppini. No a przy okazji, ciekawostkowo, zupełnie bez znaczenia, amici sportivi, piękna reklama grappy Nardini jawi nam się pośród not dla zawodników. No ale z rana takich tematów chyba lepiej nie poruszać. Gratulacje dla Interu, czekamy na derby Włoch, derby d'Italia, w których to, mam wrażenie, Nerazzurri będą faworytem, biorąc pod uwagę tempo, w którym grają, biorąc pod uwagę ich aktualny stan formy. No ale derby rządzą się swoimi prawami, również derby Włoch. Miejmy nadzieję, że przyniosą nam emocje. Na razie gratulujemy oczywiście Nerazzurrim, gratulujemy kibicom Interu i przechodzimy, słuchajcie, do meczów wczorajszych. A zaczniemy je od omawiania meczu nieprawdopodobnego, przynajmniej z perspektywy wyniku, ale też chyba przebiegu i decyzji sędziowskich. Lazio przegrywa na Stadio Olimpico z Salernitaną Krzysztofa Piątka, tak to ładniej zabrzmi, Salernitaną Krzysztofa Piątka, no ale Lazio wściekłe na sędziego, Maurizio Sarri wściekły na sędziego. Żółta kartka dla Milinkowicza-Savicia, niesłuszna, bezsensowna. Zresztą za chwilę sięgniemy do rubryki La Moviola. W każdym razie eliminująca Serba z pojedynku w sobotę, czyli ze starcia Romy właśnie z Lazio, z derbów Rzymu, co jest niepowetowaną stratą dla Biancocelestich w obliczu jeszcze nieobecności Ciro Immobile, o którym się pisze gdzieś tam nieśmiało, że może wróci, ale jest to bardzo wątpliwe. Otwórzmy Corriere dello Sport. Mecz sędziował pan Manganiello. W związku z tym artykuł nosi tytuł Manganiellata. Co tu się odmanganiellowało? Chciałby powiedzieć pewnie pan Fabrizio Patania, piszący o tym spotkaniu. No właśnie, zaskakująco i niespodziewanie Biancocelesti przegrywają u siebie z Salernitaną. Nieprawdopodobna historia. Sensacja na Olimpico, pisze dzisiaj Corriere dello Sport. Wszystko rozbija się o tę właśnie żółtą kartkę dla Milinkowicza-Savicia. Pan Edmondo Pinna nie przebiera w słowach. Oprócz tego, że przyznaje arbitrowi notę cztery, to pisze, nie ma słów na to, by opisać fatalną pracę Manganiello. Gwiżdże faule w sposób iście schizofreniczny, prowadzi mecz bez jakiejkolwiek logiki, nawet pomijając zupełnie bezsensowną kartkę dla Milinkowicza-Savicia. To nie jest sędzia na takie mecze, czytamy w tej rubryce. Rozjechany arbiter przez prasę, również w gazecie dello Sport zresztą. A bramki, bo to odnotujmy, zdobyli Zaccagni dla Lazio, po czym Candreva, piękny strzał, Fazio oraz Dia dla Salernitany. Zresztą z bramki Fazio cieszy się oczywiście dziennik Il Romanista, zwłaszcza przed derbami. Wspomina nawet na okładce, że Fazio ukarał Lazio, tak rymując zupełnie przypadkowo w meczu Lazio z Salernitaną. No a Maurizio Sarri po tym meczu powiedział: pięćdziesiąt lat pracuję w świecie calcio i czegoś takiego na oczy nie widziałem. A gdybym chciał powiedzieć tak naprawdę, co w tym momencie ciśnie mi się na usta i co mam w głowie, to zawiesiliby mnie na sześć miesięcy. Wypowiedź w stylu niegdysiejszej José Mourinho. Sarri rzeczywiście wściekły na sędziego oczywiście.
No i Lazio traci punkty. To czyni tę walkę o czołówkę, no i starcie zarówno derby Rzymu, jak i Napoli z Atalantą, czyli te pojedynki w ścisłej czołówce, tym bardziej ciekawymi, zwłaszcza jeżeli Roma wygra dzisiaj z Hellasem i wskoczy do top cztery, to już w ogóle. Natomiast my jeszcze mamy do odrobienia Le Pagelle, pan Daniele Rindone daje noty obu zespołom. Najlepszy wybrany Antonio Candreva, nota siedem i pół, najsłabszy Felipe Anderson z piątką. W Lazio niemal same piątki, wyróżniają się szóstki dla Casale, Vecino, a także sześć i pół dla Luisa Alberto Zaccagniego. No ale to wszystko. W Salernitanie większość to z kolei siódemki, począwszy od Sepe, przez Daniolika, Fazio, Mazzocchiego po Dię. Krzysztof Piątek z notą sześć i pół i komentarzem kradnie piłkę Cataldiemu i zaczyna kontrę przed trzecią bramką Salernitany. Poza tym zawsze gotowy do walki z przodu. Lazio zalicza więc wpadkę. Przerwana seria z czystym kontem. No i co? Jeszcze raz, derby Rzymu już w najbliższą sobotę, w związku z tym czekamy, no ale zabraknie kluczowego zawodnika, a zawsze te kluczowe mecze są najciekawsze wtedy, kiedy oba zespoły mają szansę wy-, wystąpić w najmocniejszym zestawieniu. No ale nie tylko Lazio zalicza wpadkę, drodzy amici sportivi. Porozmawiajmy więc o meczu Torino z Milanem, choć dzisiaj kibice Rossonerich chyba w nie najlepszych nastrojach, w zupełnie innych na pewno niż po starciu z Monzą, czy chociażby z Dinamem Zagrzeb w Lidze Mistrzów. No ale co jest ważniejsze i co było ważniejsze? Czy ten mecz z Torino wyjazdowy w Turynie, czy też środowy mecz z Salzburgiem? To pytanie zadaję wam, drodzy Rossoneri, natomiast na pewno Milan nie chce gubić punktów, na pewno nie w takim stylu, o którym dzisiaj Gazzetta dello Sport pisze przede wszystkim w kontekście pochwał dla drużyny gospodarzy. Otwórzmy dzisiejsze wydanie mediolańskiego dziennika, a tam Notte da Gran Toro, Milan K O, Noc Wielkiego Toro, Milan na deskach, Milan znokautowany. No może ten nokaut to takie trochę podkoloryzowane stwierdzenie, ale oprócz tego, że Torino od dawna było niewygodnym dla Rossonerich rywalem, zwłaszcza w Turynie, oczywiście kibice pamiętają też wygrane siedem do zera, ale przed meczem warto było też pamiętać o tym, że siedem na jedenaście minionych starć na Stadio Olimpico di Torino zakończyło się zaledwie remisami, w tym ostatnim bezbramkowym w zeszłym sezonie. Mecz zaczął się od mocnego uderzenia Milanu, ale fatalnie nieskuteczny okazał się Rafael Leao i to się zemściło. Stąd tytuł Notte da Gran Toro. Gole Gigiego Mirańczuka pogrążają Rossonerich. Uno due travolgente, czyli powalające dwa szybkie ciosy, raz i dwa, uno due. Piolemu nie wystarcza nieuwaga Torino w defensywie i gol Messiasa, chociaż gazety tutaj, uwaga, zgodnie przyznają, ta bramka nie powinna była zostać uznana, ponieważ Junior Messias faulował Buongiorno i co do tego prasa nie ma wątpliwości. Rossoneri byli nie do poznania, zaskoczeni przez grających z dużym wigorem piłkarzy Granata. Leao da non crederci, Leao nie do uwierzenia, nie do poznania. Został zresztą zdjęty już w połowie meczu. Pytanie, czy bardziej ze względu na środowy mecz z Salzburgiem, czy ze względu na swoją fatalną dyspozycję w podstawowym, w pierwszej, w pierwszej odsłonie tego spotkania. Jeżeli zastanawiacie się, bo o tym wczoraj dyskutowaliśmy też podczas meczu na antenie Eleven Sports, czy druga bramka Torino była zdobyta prawidłowo, czy tam nie było spalonego. Oczywiście w przypadku, kiedy bramkarz, a był nim Wania Milinkowicz-Savić, wznawia grę z piątego metra i posyła długą piłkę, nie ma wówczas czegoś takiego jak pozycja spalona. My zaś zerknijmy do rubryki Le Pagelle. Tam możemy spodziewać się dobrych not dla Torino i kiepskich dla Milanu i nie pomylilibyśmy się, gdybyśmy tak obstawili. Lazzaro niedościgniony. No cóż, zobaczmy, jak te noty przedstawiają się, oprócz tego, że Torino otrzymuje siedem i pół, a Milan tylko piątkę. Zatroskana, zamyślona twarz Stefano Piolego na zdjęciu. Najlepszy w Torino Vlasic, niezwykle aktywny, ten, który ma gwarantowane miejsce w podstawowej jedenastce drużyny Iwana Juricza, siedem i pół dla tego gracza. Najsłabszy Wania Milinkowicz-Savić. Abstrahując od błędu sędziego i faulu Messiasa, zachowanie przy bramce Milanu karygodne, stąd tylko piątka. Siódemka dla większości graczy Toro, siedem i pół dla Lazzaro i Miranczuka. Łatwiej wymienić chyba te najsłabsze noty, czyli sześć i pół dla Pellegriego, Rodrigueza, Singo oraz szóstki dla Buongiorno, Karamo, Zimy oraz Karola Linettego, który pojawił się na kilkanaście ostatnich minut tego spotkania. Milan z kolei najlepszy Tonali, ale tylko z szóstką. Najlepszy, najsłabszy z kolei Leao z zaledwie czwórką, cztery i pół dla Kalulu, piątka dla Hernandeza, Pobegi, Origiego oraz De Ketelaere. No nie zrobił różnicy Belg znowu. pięć i pół dla Tataruszanu, Tomoriego i Rebicza. Szóstka oprócz Tonalego również dla Gabi, Messiasa, Diaza oraz Desta, który po wejściu na boisko przynajmniej wniósł trochę walki i agresji na prawej flance. Koniec końców jednak Milan przegrywa z Torino jeden do dwóch, traci do Napoli już sześć punktów. Następny mecz Rossoneri zagrają ze Spezią. Na szczęście z Theo Hernandezem, z uwagi na to, że ten gracz cały czas jest zagrożony zawieszeniem za nadmiar żółtych kartek. No i być może tutaj Rossoneri oczywiście mogą upatrywać szansę na odrobienie trochę punktów, zwłaszcza jeżeli zestawimy to z arcyciekawym, przynajmniej arcyciekawie zapowiadającym się pojedynkiem Napoli z Atalantą. Jeżeli Atalanta okaże się na tyle mocna, żeby zatrzymać Neapolitańczyków, co dzisiaj jest sztuką absolutnie no, niemałą, to Milan, wygrywając ze Spezią, potencjalnie wygrywając ze Spezią, może trochę punktów nadrobić. Pytanie tylko, czy będzie miał i ile będzie miał siły po przecież trudnym starciu z Salzburgiem w Lidze Mistrzów, w którym to będziemy trzymać oczywiście kciuki za Rossonerich. Ja już teraz mogę Wam zapowiedzieć, drodzy amici sportivi, jeżeli tylko nam się uda, to będziemy z Wami na live Fuori Gioco po tym spotkaniu, no bo tutaj ważą się losy awansu Milanu z grupy do fazy pucharowej Ligi Mistrzów, a to nie lada wydarzenie dla wszystkich kibiców Calcio i Rossonerich. Moi drodzy, tyle z omawianych meczów.
Zerknijmy do rubryki Polacy w Serie A, czyli noty dla Polaków za mecze, w których wzięli udział. Bardzo proszę. Piotr Zieliński z dwiema szóstkami. Pierwsza na czerwono od Gazety dello Sport, z uwagi na to, że tak jak wspomniałem, Gazzetta dello Sport daje Zielińskiemu tak zwane il voto più basso. Dwie szóstki również dla Bartłomieja Drągowskiego za mecz z Fiorentiną. Jakub Kiwior z sześć i pół od Gazety dello Sport oraz szóstka od Corriere. sześć i pięć i pół dla Arkadiusza Recy. Karol, Karol Linetty z szóstką od Gazety, ale bez noty od Corriere dello Sport. Rzymski dziennik uznał, że Polak zagrał zbyt krótko, żeby tutaj móc go rzetelnie ocenić. Łukasz Skorupski zagra dopiero dzisiaj. Bolonia mierzy się z Monzą. No i druga część ocen, czyli Wojciech Szczęsny z Senza Voto od Gazety dello Sport, czyli bez noty oraz szóstką od Corriere. Dwie szóstki dla Arkadiusza Milika. Sebastian Walukiewicz, który pojawił się w meczu Empoli z Atalantą, zarobił dwie piątki za jedną połowę rozegraną w tym spotkaniu. Bartosz Bereszyński również z dwiema piątkami, Krzysztof Piątek dwa razy sześć i pół, natomiast Nikola Zalewski jeszcze bez noty, bo wystąpi dopiero dzisiaj i to w podstawowym składzie Romy w meczu z Hellasem w Weronie, również ze względu na kontuzję Leonardo Spinazzoli, który w związku z nieobecnością sprawia, że Polak przesunie się na lewą flankę, na prawej znowu zobaczymy Ricka Karsdorpa. No a skoro o Nikoli Zalewskim mowa, dobre wieści dla nas, Polaków, rodaków Nikoli Zalewskiego, bądź co bądź, z uwagi na to, że młody zawodnik Romy został wybrany przez internautów najlepszym piłkarzem Europy, wygrywając plebiscyt Golden Boy organizowany przez Tuttosport w wersji web, to równoległa do tej głównej. I to zdecydowanie. O tym pisze dzisiaj praktycznie każdy dziennik poza Gazetą dello Sport, która omija zgrabnie ten temat, ale Tuttosport i dziennik Il Romanista e, wspomina o tym nawet na jedynce, nawet na okładce, a Corriere dello Sport pisze o tym wewnątrz wydania. Tutaj wycinek z dziennika Il Romanista: Zalewski triumphal Golden Boy Web. Polak pokonuje swoich konkurentów i to nielichych, bo wyprzedza między innymi Eduardo Camavingę z Realu czy Antonio Silva z Benfiki. O wszystkim Włosi dzisiaj piszą, informują, w plebiscycie oddano rekordowe milion trzysta tysięcy głosów. Zalewski odbierze nagrodę siódmego listopada w Turynie podczas uroczystego wieczoru organizowanego z tej okazji i stanie obok Gaviego z Barcelony, który wygrał główną część, czyli tytuł Golden Boy, już bez web w nazwie. Tutaj decydowali internauci. Być może również wy dołożyliście swój głos do sukcesu Polaka, któremu serdecznie gratulujemy. Amici Sportivi, tyle na dzisiaj. Zapraszam do dyskusji jeszcze raz. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Dziękuję za każdy sub, za każdą łapę w górę i za każdy komentarz. Co jeszcze dzisiaj na naszym kanale? Ano Via Scudetto. Podsumowanie dwunastej kolejki Serie A już po dwóch rozegranych na finał jej meczach.
Przywitają się z Wami Marcin Jerzyk i Arek Maczuga. Dziś późnym wieczorem dla nocnych marków, dla tych, którzy lubią dyskutować o calcio późnym wieczorem, jak znalazł. No i co? No i to Fuori Gioco, na którym postaramy się być z Wami już w środę wieczorem po meczu Milanu z Salzburgiem. Trzymamy kciuki, dziękuję Wam za obecność dzisiaj i życzę Wam udanego tygodnia, drodzy amici sportivi. Ci vediamo presto. Ciao!